To z tej strony Polski Kruk, to jest bardzo ważna informacja. Wiem, zauważyłem, że nie ma filmów, jakby się usunęły, ale spokojnie mi się udratują filmy, bo mam je. Na szczęście. To jest bardzo ważna informacja, że te filmy znów powrócą, niektóre, ale będę otwierać taką inną serię, że z moimi kuzynami i kuzynkami będę nagrywać filmy. Co nie z takich gier, nie wiem, F NAF czy coś w tym stylu. No. To jest tylko taka moja uwaga, że zauważyłem, że filmy są włączone, ale spokojnie z-, znów je odratuję, tylko że muszę mieć dużo czasu i no, to tyle. Ale pamiętajcie, dawa, a nieważne. Ale pamiętajcie, aby się nie przejmować, bo filmy i tak powrócą. No.